Koncepcja inteligentnych specjalizacji, która jest szeroko właśnie wdrażana w ramach Unii Europejskiej, mówi o tym, że powinniśmy się koncentrować na naszych najmocniejszych zasobach i na tym, na w czym już wypracowaliśmy nasze przewagi konkurencyjne. Tak więc tutaj sektor rolno-spożywczy, metalowo-maszynowy, czyli produkcja maszyn na rzecz rolnictwa, czy sektor medyczny są już tymi branżami, w których mamy znaczące przewagi w porównaniu do innych regionów i inwestując, koncentrując środki właśnie na te inicjatywy w ramach tak zwanej Doliny Rolniczej cztery zero możemy znacząco przyspieszyć nasz rozwój. Proces przedsiębiorczego odkrywania, postulowany również ze szczebla Unii Europejskiej, oznacza tak naprawdę proces współpracy, proces współpracy nasz jako Urzędu Marszałkowskiego z uczelniami, przedsiębiorstwami, instytucjami otoczenia biznesu, co myślę, że może przynieść bardzo wymierne korzyści. Powołaliśmy w związku z tym liderów naszych głównych specjalizacji sektora medycznego, sektora rolno-spożywczego, sektora metalowo-maszynowego i ekoinnowacji, po to właśnie, żeby budować tą współpracę, zapewnić lepszy przepływ informacji między tym, co się dzieje u naszych przedsiębiorców, a tym, co my jako Urząd Marszałkowski moglibyśmy im zaproponować i jak ich wesprzeć w ich planach rozwojowych.